Co roku przybywa 500-600 osób. W naszym przypadku jest to bardzo dużo. Przyszłościowo patrząc, chcielibyśmy uruchomić kolejkę na całym obszarze jej funkcjonowania, czyli tam, gdzie leży fizycznie torowisko, czyli na 36 kilometrach. Mamy w sercach cały czas ten plan dojechania do Wysokiej i do Łobżenicy, tak jak to było w 2015 roku, też podczas święta kolejki. No niestety tutaj grają rolę ogromne finanse, no i przede wszystkim pomoc samorządów, bo musimy razem się wszyscy złączyć, żebyśmy tą kolejkę uruchomili w całości.
Po wąskich torach jeździ 5 lokomotyw spalinowych, 4 produkcji polskiej i jedna rumuńska, a także Lowa, czyli niemiecki parowóz z 1951 roku. Wszystko to oraz malowniczą trasę będą mogli obejrzeć miłośnicy wąskotorówek. Od czwartku do niedzieli trwać będą obchody 130-lecia powstania wąskotorówki na stacji w Białośliwiu. W programie oprócz przejazdów w sobotę o 14:00 zaplanowano paradę lokomotyw, zaś o 21:00 widowisko Światło, Dźwięk i Para, czyli nocne sesje fotograficzne na stacji Białośliwie. Z kolei w niedzielę o 12:00 pokaz kulinarny w wykonaniu Katarzyny Bosackiej Smaki kolejowe Krajeńszczyzny.